Dzień dobry, witajcie. Jeśli ktoś z Was ma déjà vu i zastanawia się, że może już mnie widział tutaj siedzącą dokładnie w tym miejscu, na przykład w jakimś poprzednim odcinku, to tak, to prawda, dokładnie tutaj siedziałam, tu nagrywałam, nawet tak się złożyło, że jestem w dokładnie tym samym ubraniu, a to dlatego, że mimo iż mamy prawie połowę października, to u nas ponad trzydzieści stopni na plusie i spokojnie jeszcze można chodzić w krótkim rękawku. Dzisiaj kolejny odcinek serii wiadomości i ciekawostki z życia w Los Angeles i jeśli ktoś z Was jest nowy na kanale, być może pierwszy raz widzi moją osobę, to szybciutko wyjaśniam, że co jakiś czas zbieram przeróżne informacje i ciekawostki, które nie nadają się na jeden pełny odcinek, natomiast bardzo fajnie pokazują, odzwierciedlają prawdziwe życie w Kalifornii i moi widzowie wręcz to uwielbiają, także zaczynamy. Dokładnie kiedy siedziałam tutaj właśnie w poprzednim odcinku, to wspominałam Wam o tym, że ustawa związana z zakazem używania plastikowych, foliowych toreb na zakupy czeka na podpisanie. Wspomniałam również wtedy, że tak naprawdę nie wiemy, czy to przejdzie, czy nie, dlatego że pan gubernator jeszcze nie wypowiedział się na ten temat, ale że Kalifornia przoduje we wszystkich ekopomysłach, to tak, ustawa została podpisana i uwaga, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, nie dwudziestego piątego, a dwudziestego szóstego roku w Kalifornii będzie całkowity zakaz używania plastikowych, foliowych toreb na zakupy we wszystkich sklepach spożywczych. Pan gubernator podpisał dużo różnych ciekawych ustaw, natomiast ja zwróciłam uwagę na jedną bardzo ciekawą i po-, pozwolę sobie po prostu zacytować. Ustawa zakazująca wymogu posiadania dowodu tożsamości przez lokalnych wyborców. Jeśli więc ktoś z Was zastanawia się, co ja teraz przeczytałam albo jak to możliwe, to szybciutko wyjaśniam, że przykładowo idąc na zbliżające się wybory prezydenckie, nie musimy posiadać jakiegokolwiek dokumentu tożsamości. Co więcej, pracownik siedzący w komisji wyborczej nie będzie od nikogo nawet wymagał tak zwanego I D i jak rozumiem, nawet nie ma prawa pytać o dokument tożsamości. Jedyne, co mogę powiedzieć tutaj, że powiedzenie wolna Amerykanka nabiera znaczenia. Wspomniałam już na początku, że Kalifornia przoduje w tych wszystkich ekopomysłach, po polsku powiedzielibyśmy w zielonym ładzie.
I tak jak tutaj teraz siedzę, gdzieś tam przed chwilą mignął mi tak zwany self-driving car, czyli samojeżdżące auto. Auto bez kierowcy, bez pasażera. Zawsze śmiejemy się z Pawłem, że to jest auto duch albo auto widmo. Ostatnio również zaprezentowano tak zwane air taxi, czyli elektryczną, powietrzną taksówkę, która trochę przypomina mały helikopter. Początkowo mówiono, że będzie to gotowe i będzie można tego, e, tej powietrznej taksówki używać, e, tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi, które mają się odbyć właśnie w Los Angeles w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Jednak słyszymy już głosy, że nie, już w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, takie właśnie pojazdy, powiedziałabym, e, rodem z bajki, z kreskówki, z Jetsonów, mają gdzieś tutaj nad nami latać, więc, y, jeśli będę miała możliwość, to z pewnością Wam to, e, pokażę. Natomiast ciekawostka jest taka, że, e, planują, aby taki no, elektryczny, e, pojazd powietrzny transportował ludzi na przykład z lotniska L A X w Los Angeles do downtown L A w tylko i wyłącznie osiem minut. I, e, z ciekawości sprawdziłam przed chwilą w telefonie na mapie. Gdybym chciała teraz z lotniska dojechać do downtown, zajęłoby mi to pięćdziesiąt trzy minuty, czyli trzeba liczyć godzinę, także różnica dość spora. No i jeśli ktoś, e, dziwi się na te wszystkie, e, powiedziałabym, futurystyczne, e, nowinki i wynalazki, jeśli kogoś dziwią roboty jeżdżące, e, po ulicy, właśnie auta, które nie mają kierowcy, czy na przykład płacenie w sklepie za pomocą, e, skanu dłoni, to mam dla Was kolejną ciekawostkę. E, wyobraźcie sobie, że w zeszłym tygodniu L A P D, czyli policja w Los Angeles, zademonstrowała pierwszego policyjnego psa robota. Robota jako swoje najnowsze narzędzie w walce z przestępczością. Maszyna waży siedemdziesiąt funtów, czyli prawie trzydzieści dwa kilogramy. Może otwierać drzwi, podnosić przedmioty i poruszać się po trudnym terenie. Niedawno piesek, piesek oczywiście w cudzysłowiu, pomógł funkcjonariuszom bezpiecznie schwytać uzbrojonego podejrzanego. Ale jak czytam w internecie, krytycy wyrażają obawy dotyczące potencjalnej nadmiernej militaryzacji. Jednak policja z Los Angeles zapewnia opinię publiczną, że Spot, bo tak ma właśnie na imię ten robot, będzie używany wyłącznie w celu deeskalacji i nie będzie uzbrojony. I przyznam szczerze, że sama Dokładnie nie byłam pewna, do końca nie wiedziałam, co słowo deeskalacja oznacza, więc deeskalacja jest interwencją psychospołeczną mającą na celu opanowanie agresywnego lub pobudzonego zachowania. Więc tak od myśli do myśli, co w sytuacji, kiedy na przykład społeczeństwo wyjdzie na ulicę, będzie protestować, bo coś nie będzie im się podobać i będzie agresywne, pobudzone. W chwili obecnej mamy roboty na czterech kółkach, roboty na czterech łapach, które są nieuzbrojone. Ale skąd możemy wiedzieć, że jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc na naszych ulicach nie pojawią się roboty na dwóch nogach, które będą już uzbrojone? Pożyjemy, zobaczymy. Tymczasem wyruszymy na miasto, bo przed nami kolejne ciekawostki. A jak już jestem w temacie rozrób, pobudzonego i agresywnego zachowania, to jeszcze jakiś czas temu, kiedy widziałam gdzieś w internecie filmiki, czy to z Nowego Jorku, czy na przykład z San Francisco, jak grupy ludzi napadały i rabowały sklepy, to zawsze mówiłam, e, u nas w L A tego nie ma, u nas jest jeszcze spokojnie i bezpiecznie, ale jakby to powiedział Amerykanin, not anymore. Niestety sklepy seven eleven są notorycznie napadane i kiedy kilka dni temu gdzieś na Instagramie zobaczyłam krótki filmik, jak grupa pięćdziesięciu gnojków, bo inaczej nie mogę ich nazwać, napada, wynosi ze sklepu w Beverly Hills, ze sklepu seven eleven w Beverly Hills wszystko, na co tylko mają ochotę, to byłam naprawdę, naprawdę zdziwiona. Wiele sklepów zrezygnowało na przykład z opcji z kas samoobsługowych, bo niestety ludzie bardzo, ale to bardzo kradną, a wszyscy pewnie pamiętają, że jeszcze jakiś czas temu to podobno był świetny pomysł. Spotkałam się również z tym, że oprócz produktów chowanych do szaf, zamykanych na klucz, wiele miejsc, wiele sklepów na przykład zamyka całe sekcje z kosmetykami i od razu trzeba płacić na miejscu. Ktoś by powiedział szok i niedowierzanie, co się tutaj dzieje, ale tak, niestety to prawda, takie są realia i może rzeczywiście ten robot, pies policyjny to dobre rozwiązanie, nie wiem. Piszcie w komentarzu, a my jedziemy w kolejne miejsce.
A po drodze zwracam uwagę na amerykański styl budowy domów. Wiele razy moi widzowie byli wręcz zdziwieni, zaskoczeni, jak to możliwe, że te wszystkie ogromne wille to z płyty O S B. Więc tak, moi drodzy, jesteśmy właśnie w Beverly Hills, dokładnie na Sunset Boulevard i przed chwilą przykładowo mijaliśmy dom, w którym mieszkał Michael Jackson, a za nami ogromna budowa. I co mogę tutaj dodać? W tych rejonach domy kosztują piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści milionów dolarów i sami widzicie, jak to wygląda. I przyszedł czas na ostatni temat dzisiejszego odcinka. Kilka razy na moim kanale pokazywałam Wam puste lokale do wynajęcia i mówiłam, że coś z tą gospodarką nie tak, że nigdy tak nie było, że całe miasto zaczyna tak wyglądać i z pewnością jest to bardzo niepokojące. Specjaliści pisali wtedy, że wymyślam, że wcale tak źle nie jest, że gospodarka U S A kwitnie i że nigdy nie było tak dobrze jak za prezydenta Bidena. Okej, mogę się nie znać, mogę nie mieć racji, mogę się mylić, ale wierzcie mi, oczy i uszy mam szeroko otwarte, rozmawiam ze znajomymi i jak się okazuje, nie tylko ja mam takie odczucia. Gdybym była zapaloną demokratką i miała na przykład robotę załatwioną po znajomości, zarabiała ze sto, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, to pewnie też bym mówiła, że nie ma to jak za prezydenta Bidena, ale że tak nie jest i że jakoś szczególnie to ja nie jestem po żadnej stronie politycznej, bo doskonale zdaję sobie sprawę, że czy to rządzi prawa, czy lewa strona, to na górze siedzi i za sznurki ciągnie jeden i ten sam, a my mamy się żreć i kłócić, więc apeluję o trochę kultury i konkretne argumenty w komentarzach. I co chciałam Wam pokazać w tym miejscu? Niestety teraz nie tylko pojedyncze lokale, pojedyncze sklepy padają, są do wynajęcia, ale całe ogromne plazy. W tym miejscu w dzielnicy Beverly Hills mamy typową amerykańską plazę, na której znajdziemy fryzjera, dentystę, pralnię, masaż czy na przykład przeróżne jedzenia. No i jak widzimy, miejsce niestety nie przetrwało. Co więcej, w ciągu kilku ostatnich dni jest to już trzecia tego typu plaza zamknięta z napisem na wynajem, więc proszę Was, niech nikt z moich widzów nie pisze i nie mówi o kwitnącej gospodarce U S A, bo niestety widzimy, jak jest. Również kilka dni temu gdzieś w internecie widziałam ogłoszenia osób, które za wszelką cenę chciały sprzedać swoje restauracje za sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy dolarów, bo przykładowo mieli jeszcze kredyt do spłaty dwieście czterdzieści tysięcy dolarów i chcieli w jakikolwiek sposób się ratować. A jak już powiedziałam o restauracji, to na wprost, naprzeciwko mnie zobaczyłam coś ciekawego, także chodźmy jeszcze tam. I co tutaj mamy? Beverly Hills, jakiś owocowy klub. Z tego, co dobrze pamiętam, jeszcze jakiś czas temu była tutaj restauracja, biznes był, biznesu nie ma, nie przetrwał. Ale po drugiej, po przeciwnej stronie widzę tablicę informacyjną, więc chodźmy, zobaczmy, przeczytajmy, co mają w planach tutaj zrobić. I powiem Wam szczerze, że nie jestem ani trochę zdziwiona, ani trochę zszokowana, bo w planach jest sześciopiętrowy budynek mieszkalny, który ma mieć sto pięć mieszkań, a na dole mają być sklepy. I nie wiem, czy zgodzicie się ze mną, czy nie, czy zauważacie to również w swoich miastach, tam gdzie mieszkacie, że jest taki trend, aby burzyć na przykład banki, sklepy, no bo, no bo są już niepotrzebne, a w zamian budować nowe apartamenty. Zawsze w takiej sytuacji zastanawiam się, po co komu tyle mieszkań, kogo na to będzie stać i kto w tym będzie mieszkał, ale może na przykład nadchodzący Imigranci. Drugą rzecz, którą również zauważam, to już takie światowe trendy, aby wszystkich ludzi zagarnąć do dużych miast, do dużych metropolii, bo jak wiadomo, w grupie jest łatwiej społeczność kontrolować i czy nam się to podoba, czy nie, właśnie w taką, a nie inną stronę zmierza świat. Pan będzie latał elektryczną taksówką, natomiast biedni ludzie, jeśli im będzie wolno, raz w roku na przykład pojadą metrem na plażę w Santa Monica, bo jak już wspominałam na wcześniejszych odcinkach, Los Angeles ma plan rozbudowy metra komunikacji miejskiej aż do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Oczywiście wszystko będzie eko, a porządku na ulicach będą pilnować roboty. Może mnie trochę poniosło w tym odcinku, może nie, może się ze mną zgodzicie. Jeśli Wam się to podobało, jeśli podobają Wam się takie odcinki, kiedy pokazuję ciekawostki z życia w wielkim mieście, w mieście Los Angeles, to dajcie lajka, napiszcie komentarz, wtedy będę wiedzieć, że, że chcecie więcej i będę robiła więcej tego typu odcinków. Pozdrawiam, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pa, pa.